Warszawska Giełda ma specjalny program edukacyjny GPW Growth. Co jest istotą tego programu? Postanowiliśmy zaprosić i porozmawiać o tym z Ewą Opolską, szefową EY Academy of Business. Witam panią profesor bardzo serdecznie.
Dzień dobry, bardzo mi miło, że awansowałam na szefową. Jeszcze nie, ale mam nadzieję, że to dobra wróżba.
A, no dobrze, to w takim razie przepraszamy. A kto jest szefem w takim razie? Kobieta czy mężczyzna?
To zależy, kobieta, naszej części Academy of Business.
Kobieta. Szefową przepraszamy, w takim razie korygujemy się, życzymy, żeby to była dobra wróżba, ale oczywiście bez żadnych drastycznych rozwiązań.
Tak jest.
Wróćmy do GPW Growth, w którym jest pani główną twarzą EY Academy of Business. Myślę, że to możemy powiedzieć z pełną odpowiedzialnością. Bo to nie jest tak, że to jest program, który służy wyłącznie przygotowaniu do debiutu.
Nie, to jest znacznie szerszy program edukacyjny, jak pan słusznie powiedział. Chcemy przygotować liderów biznesu nie tylko do wejścia na giełdy, ale także do popatrzenia na różne aktywa, na różne zasoby, które liderzy mają do dyspozycji w kategoriach wartości. I to jest główna oś naszego programu. Wartość, wartość z kapitału finansowego, ale też wartość z kapitału ludzkiego, wartość z trafnych decyzji, wreszcie wartość z potencjału lidera. Wokół wartości się poruszamy.
A co to znaczy w praktyce? Czego może się nauczyć menadżer, który ma, nie wiem, rozwija swoją firmę od 5-10 lat?
To znaczy, że
Sporo wie o biznesie, pewnie również o zarządzaniu finansowym i o różnych innych tego typu kwestiach.
jak niektórzy mówią w biznesie, wiedza jest jak mleko, to znaczy starzeje się dość szybko i wydaje mi się, że to jest bardzo słuszna opinia. Bardzo serdecznie zachęcamy bardzo dojrzałych menadżerów z ogromnymi doświadczeniami, żeby przyszli do nas, po pierwsze wymienić doświadczenia, bo zawsze to jest dobra okazja, żeby z innymi menadżerami porozmawiać o tym, co się wcześniej w biznesie wydarzyło, o porażkach, o sukcesach, wymienić się różnymi poglądami i nowymi trendami biznesowymi, ale też żeby posłuchać i trenerów, i zaproszonych gości, dlatego że program tak naprawdę składa się z trzech części. Jest ta część taka typowo w cudzysłowie teoretyczna, bo ta nasza teoria jest ewidentnie praktyczna, czyli opieramy się o badania, opieramy się o doświadczenia firm, ale faktycznie jest taka część, kiedy trener przeprowadza naszych uczestników przez konkretną sesję merytoryczną. Zaczynamy od innowacji. Pierwsza sesja to wartość z innowacji. Po czym są również dwa spotkania. Spotkanie, które nazywamy narzędziownią, czyli dostarczamy konkretne narzędzie wokół obszaru merytorycznego, którego sesja dotyczy. I mamy także spotkanie z ekspertem, tak zwana godzina z ekspertem. Ta godzina z ekspertem to godzina z osobą, która bardzo praktycznie działa w określonym obszarze merytorycznym, w którym sesja się porusza i jest to takie przełożenie zakresu merytorycznego sesji na konkretne doświadczenie konkretnej osoby. Często są to właśnie spółki, które na giełdzie są już obecne, więc można też z tych doświadczeń skorzystać.
I z panią profesor również można się spotkać w trakcie zajęć. A całego programu partnerem jest też Biznes24, więc i my również bardzo serdecznie zapraszamy do tego, żeby się Państwo zgłosili do GPW Growth i spotkali z panią profesor Ewą Opolską EY Academy of Business również.
To prawda. Zapraszamy serdecznie.
Wszystkiego dobrego, bardzo serdecznie dziękuję.